Otręby owsiane, tak niezbędne w diecie Dukana, można wykorzystywać w wersji nieprzetworzonej, czyli dokładnie takiej, jakie mamy w paczce. To są otręby niezmielone w postaci tych drobnych płateczków, które oczywiście świetnie sprawdzą się w placuszkach otrębowych Dukana, czy jako dodatek do wszelkiego rodzaju serków czy panierek. A także można te otręby zmielić w bardzo prosty sposób, wkładając je po prostu do blendera bądź do młynka do kawy, zmiksować i otrzymujemy wówczas taką mączkę otrębową, którą można wykorzystać również w wielu przepisach diety Dukana, ze względu jednak na tę bardziej mączkowatą konsystencję. W niektórych przepisach będzie ona bardziej przyjazna w wykorzystaniu niż yy, tradycyjne otręby. Świetnie sprawdza się na przykład we wszelkiego rodzaju panierkach do mięs. Można tutaj dodać zioła, sól bądź inne dozwolone w diecie Dukana przyprawy oraz na przykład w placuszkach otrębowych Dukana, które zyskują wówczas zupełnie inną konsystencję niż takie wykonane z tradycyjnych otrąb owsianych. Ja w przepisach na Gotuj Skutecznie T V, które będą pokazywały dania spełniające kryteria diety Dukana, będę naprzemiennie wykorzystywała zarówno otręby takie tradycyjne, jak i otręby zmielone.